Siemano, witam w kolejnym odcinku Daily Basis Kai w wersji RAW, czyli jak zwykle bez planu, bez pomysłu, bez montażu, bez sensu. Jesteśmy na moim balkonie i mój ekstra super statyw nie <laughs> działa tak dobrze, jak mógłby działać. Więc kadr jest krzywy i ja wyglądam jakoś tak kiepsko. Jak już mówiłem, jutro Matsuri. Mam przygotowane kilka rzeczy, jeżeli ktoś <laughs> jednak by się pojawił, znalazłby mnie i by się przywitał, to będę miał ze sobą prezenty. W gruncie rzeczy mogę je nosić zawsze ze sobą, bo nie zabiera to dużo czasu, więc nawet jeżeli ktoś w Łodzi by mnie spotkał, przedstawiłby się, powiedział, że zna mój kanał, to dostanie coś w prezencie. Mnie to dużo nie kosztuje, a może komuś sprawia przyjemność. Parę razy było coś takiego, że nie pamiętam już dokładnie sytuacji, nie pamiętam, co nosiłem ze sobą, ale nosiłem właśnie jedną rzecz, która przydała mi się chyba po 1,5 roku mi się przydała, więc generalnie jestem mega zadowolony z tego, że to nosiłem. Ostatnio w ogóle miałem fajną sytuację. Czy to było wczoraj albo przedwczoraj, nie pamiętam już dokładnie. Kumpel odezwał się do mnie, spytał się, czy wysyłał mi kiedyś swoje opowiadania, żebym je przeczytał i żebym ocenił. I z racji tego, że <laughs> no, kumpel pamięć ma dość słabą, to powiedziałem mu, że tak, jak najbardziej, wysyłał mi opowiadanie, podałem mu, które opowiadanie oraz jego drugie opowiadanie wystawialiśmy jako sztukę, więc siłą rzeczy też je znałem. Mówi, że okej, tak mu się wydawało, ale wolał się upewnić. Pytam się, a po cholerę ci to, człowieku? Bo piszę podziękowania w swojej książce i nie chcę nikogo pominąć. I tak sobie myślę, wow, będę w podziękowaniach w książce z opowiadaniami, którą będzie można kupić w sklepie. Nie wiem tylko, czy z imienia i nazwiska, czy z pseudonimu, nie wiem, jak mnie tam zapisał, ale tak sobie pomyślałem, że kurde, nie tak źle, to jest już jakaś forma sławy, nie? Jak kiedyś napiszę swoją książkę, to też umieszczę go w podziękowaniach za to, że on mnie umieścił w podziękowaniach. No. W ogóle trzymajcie kciuki, żeby jutro była ładna pogoda, bo wizyta w Warszawie, jak będą burze na otwartej przestrzeni, to raczej nic ciekawego. Coś miałem wam jeszcze powiedzieć, coś miałem wam jeszcze powiedzieć. I nie pamiętam, co to miało być, więc na pewno nic ciekawego. A, jak zwykle, obejrzyjcie sobie Sonohanę. Maidens of Michelle to dość wyjątkowa gra z serii Sonohana, bo mamy już 5, 6, 7, 8 odcinków po około 20-30 minut i nie było jeszcze seksu, nie było, ba, nie było nawet żadnego pocałunku, więc to sugeruje, że gra naprawdę się zrobiła poważna. Poza tym jest całkiem spoko, no i oczywiście zobaczcie sobie Deathmarka, który jak to nagrywam, to już od kilku godzin jest na kanale. Szykuje się fajna sprawa, mamy nowego ducha, który jest troszeczkę, powiedzmy, kontrowersyjny i nie do końca wiem, jak na to patrzeć. Szczególnie, że gdzieś mi się przewinęły wizualizacje tego konkretnego demona i no, nie wygląda jak autor książek dla dzieci. Wygląda jak dziewczynka bez nóg, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. W każdym razie nowa ekipa jest całkiem spoko, całkiem fajnie się w to gra. I tyle. Może jutro coś puszczę z Matsuri, takiego w formie shortów jak zwykle, ale z racji tego, że będziemy tam troszeczkę większą ekipą, to może niekoniecznie wszyscy będą chcieli, żebym łaził z kamerą i nagrywał rzeczy, więc chyba nic nie będzie. Może po prostu nagram jakiś materiał, żeby wam pokazać później. Zauważyłem, że strasznie gadam głupoty, ale to chyba dlatego, że jestem zmęczony. Jakby jeszcze, nie wiem, jakoś od blisko miesiąca co weekend gdzieś jedziemy i jest to już odrobinę męczące, bo tak naprawdę nie mieliśmy ani chwili, żeby sobie odpocząć, a w tygodniu się pracuje, więc potem człowiek jest zirytowany, zmęczony i dzieją się różne dziwne rzeczy. A, i gram w Diablo swoją nekromantką, zobaczę. Jeżeli kogoś interesuje Diablo, to niech napisze. O, mam pomysł, możemy sobie wybrać postać, którą zagram na wizji, jeżeli kogoś to interesuje. Jeżeli nie, to sam sobie wybiorę, albo po prostu nie będę tego nagrywał. Dobra, to tyle ode mnie w ten męczący piątek, bo jest męczący. Właściwie cały tydzień był męczący, kilka tygodni było męczących i nie było czasu, żeby odpocząć. W każdym razie do następnego. I teraz trzeba wyłączyć to nagranie. I tu jest przycisk. Dobra, na razie.